Hej, witam Cię na podsumowaniu sesji. Tak więc zaczynamy oczywiście od informacji. Na początek to, co szybko wyselekcjonowałem. PZU uruchomił internetowy serwis do obsługi pracowniczych planów kapitałowych, który umożliwia pracownikom sprawdzanie stanu oszczędności, kontrolowanie wysokości wpłat odprowadzanych przez pracodawcę na ich rachunek w PPK oraz składanie zleceń, poinformował PAP spółka. Tak więc zajebista informacja, myślę, że super sprawa. Jeżeli chodzi o tego typu portfel, pełna taka transparentność, myślę, że dla wszystkich, którzy będą akurat tutaj mieli swoje gdzieś rachunki PPK, jest to świetna sprawa. CDProjekt zapowiada na 5 października premierę gry Wiedźmin 3 Dziki Gon na konsolę Nintendo Switch. Bardzo ciekawa sprawa, myślę, że na rynku dalekowschodnim, gdzie Nintendo Switch rządzi, może być bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o wyniki właśnie na tutaj Wiedźminie. Dino Polska dzisiaj wystrzeliła, zresztą tak jak CCC dzisiaj też bardzo ładnie wystrzeliło, bo oczywiście wyniki finansowe są o wiele lepsze niż tutaj przewidywano. Tak więc też bardzo ciekawe informacje od razu. Po takich informacji widać ruch właśnie na akcjach tych spółek. NIK krytycznie o inwestycjach KGHM-u. Głównie chodzi tutaj o oczywiście zakupioną firmę Quadra i kopalnię Sierra Gorda. Tak więc no, każdy, kto gdzieś interesował się KGHM, na pewno śledził te informacje wtedy, kiedy ta firma była przejmowana i myślę, że też kto, że tak powiem, jest fanem KGHM-u, może się zapoznać z tego typu informacjami. Jak również przypominam, mówiłem o tym, że Gamescom na przeglądzie tygodniowym spółek w niedzielę trwa w najlepsze, tak więc mamy tam swoich polskich przedstawicieli. Już mamy ciepłą informację, że Ghost Runner, czyli najnowsza produkcja z stajni One More, ujrzy światło dzienne, tak więc bardzo, bardzo ciekawa informacja. Myślę, że też bliżej się zapoznamy, może nawet obejrzymy trailer tej produkcji na najbliższym omówieniu spółek gamingowych w niedzielę. Ok, jedziemy teraz z krypto, tak więc zobaczmy, jak i co się dzieje na rynku kryptowalut. Bitcoin w chwili obecnej kosztuje 10 638 dolarów. Jak widzisz, w topowej dziesiątce mamy same spadki, tak więc tutaj mamy nic ciekawego się tam nie dzieje. Jeżeli chodzi o wzrost w topowej setce kryptowalut na CoinMarketCap, to Ethereum Classic rośnie o 5%, Icon 3,96%, Augur 3,22%, tak więc te wzrosty nie są wcale w jakiś sposób dynamiczne. Jeżeli chodzi o największe spadki, Gretia 11% traci, ABC Coin 9%, Hedge Trade 8%, tak więc te spadki są znacznie wyższe niż wzrosty. Jeżeli chodzi o indeks strachu, dzisiaj wynosi on w chwili obecnej 39, tak więc jak widać systematycznie z dnia na dzień ten indeks się podnosi, tak więc strach jak gdyby znika z rynku krypto, jeżeli chodzi o w ogóle wskaźnik na Bitcoinie. Tak więc możesz zobaczyć, że stopa zwrotu cały czas utrzymywana jest na pozytywnym tutaj wyniku dodatnim.
czyli w 30 dniach ostatnich Bitcoin zarobi 3,4%, z 2 miesięcy 5,41, ze 120 dni 4,73 i oczywiście z 252 3,98, tak więc takie są statystyki dla Bitcoina. Jeżeli w chwili obecnej chodzi o cenę srebra, tak więc bardzo ładne dzisiaj mamy odbicie po tym zejściu, ponad 17 tutaj dolarów teraz mamy wynik na srebrze i oczywiście ponad 1500 dolarów za uncję złota, tak więc złoto dzisiaj nam też odbija, tak więc trzeba też obserwować, jak będzie kształtował się kurs w przyszłości po tych dynamicznych tutaj wzrostach. I teraz przechodzimy oczywiście do rynku giełdowego, tak więc zaczynamy od gamingu. To, co najbardziej grzeje inwestorów, jest tematem gorącym i płynnym, tak więc warto zawsze się temu przyglądać. Ok, jedziemy z tematem Falcon numerem 1, 14% dzisiaj do góry, ale na nieznacznym obrocie. The Dust 8,90 i 145 tysięcy obrotu. ECC Games bardzo ładnie rośnie, 8,32 i dzisiaj nawet poświęciłem dziś trochę czasu, żeby prześledzić wykres tej spółki, wygląda bardzo ciekawie. Pół miliona obrotu, Moonlight 4% do góry, Playway 1,18, pozostałe spółki tak jak tutaj widać. Jeżeli chodzi o największe spadki dzisiaj to Bloober 5,41 i zrzutka na bardzo dużym tutaj obrocie, tak więc 4 miliony, tak więc jest to znaczny obrót. Czyżby już zaczęła się realizacja zysków pod premierę? Ciekawe, bo ona już w tym tygodniu. One More, tak jak widzisz, dzisiaj leci na 4,69%, 38 tysięcy obrotu, Creepy Jar 3%, CI Games 3% również traci. Jeżeli chodzi o Kruja, tak więc dzisiaj CD Projekt 234 zł 20 groszy i traci 0,7% na 66 milionach i oczywiście indeks gamingu, czyli WIG Games, oczywiście też traci, skoro traci też CD Projekt. Jeżeli chodzi o obroty, to dzisiaj CD Projekt numerem 1, jak zawsze 66 milionów, Bloober na bardzo dużym obrocie 4 miliony, 11-bit 1 milion przebity, Farm 51 67 672 tysiące i CI Games 600 tysięcy przebite. Pozostałe spółki, tak widać, kilkaset tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy. Tak więc przejdźmy sobie teraz do indeksów. Dzisiaj, jeżeli chodzi o indeksy, już tutaj pokazuję, jak to wygląda w indeksach WIG, Telekomunikacja, Ukraina i odzież na plusie, tak więc mamy po 1,5% wzrostu na telekomunikacji Ukraina 1,3 i potem mamy WIG odzież 0,5. Jeżeli chodzi o WIG 20, dzisiaj na delikatnym plusie, zaledwie 0,37, 2110 punktów na chwilę obecną. Jeżeli chodzi o Tutaj szukajmy WIG-u, mWIG-u 40, czyli indeks średnich spółek 0,2 na plusie i oczywiście SWIG 80, tutaj mamy na nieznacznym minusie na 0,2. Jeżeli chodzi o największe spadki indeksowe, to dzisiaj poleciał najbardziej WIG Lek 1,46, WIG Górnictwo 1,28. Przejdźmy do spółek z blue chipów, tak więc interesuje nas teraz WIG 20. Dzisiaj Dinopol zakasował wszystkich 9%, 58 milionów. Dzisiaj CCC również miało rewelacyjną sesję, bo nawet dobijało dzisiaj do 10%, 4% jako wynik finalny, 84 miliony, tak więc obroty znaczne, 3,85 również na mBanku. Jeżeli chodzi o największe spadki, JSW 2,57, Lotos 2,12, Taron 1,33, obroty numerem 1 PKO BP 115 milionów, CCC 84 milionów, PKO 80 milionów, pozostałe spółki, jak widzisz, tak więc grube obroty na WIG-u 20, jak zresztą codziennie, to jest dla wszystkich, którzy dysponują dużym kapitałem. Jeżeli chodzi o mWIG 40, czyli indeks średnich spółek, dzisiaj Trakcja 3% do góry, Intercars 2% do góry, Benefit 1,69. Jeżeli chodzi o największe spadki, zobaczmy, Getin dzisiaj leciał w dalszym ciągu 3% w dół, CI Games 3,30 i Mabion 3,17. Jeżeli chodzi o obroty, to Millennium 3 miliony 200, Ciech 3 miliony, Kruk 2,700, Asseco Pol 2,5 i pozostałe spółki, tak jak widzisz, tak więc jak widać mWIG 40 jak najbardziej płynny jest i daje spore możliwości. Jeżeli chodzi o SWIG 80 dziś, to mamy Voxel na 4% na plusie, Wielton 3,79, Imcompany 3,49. Jeżeli chodzi o największe spadki, Rafako dzisiaj poleciało 9%, tak więc jest w dalszym ciągu mocno dynamicznie zrzucane na sporym obrocie, tak więc stopy dzisiaj pękały. Prair 7,46, Vigo System 5,42, Altus Tefi 4,91. Jeżeli chodzi o obroty, to numerem 1 Rafako, Prair 715 tysięcy, Asbis 685 tysięcy. Pozostałe spółki, tak jak widać, tak więc jeszcze sporo spółek na kilkuset tysięcznym obrocie czy kilkudziesięciotysięcznym. Tak więc jak najbardziej SWIG 80 też nam daje spore możliwości. Indeks dla wilków z Wall Street, czyli New Connect. Zobaczmy, co tutaj dzisiaj się wydarzyło. Na nieznacznych obrotach, tak jak tutaj widzisz, na znaczniejszym tutaj mamy Śląsk 80 tysięcy obrotu, 11% do góry, Pure 10% do góry na 522 tysiące, więc ładne obroty. The Dust, spółka gamingowa 8,90 do góry, też bardzo ładnie. I następna gamingowa też również ładnie, od razu widać te gamingowe, wyróżniają się one obrotami. Jeżeli chodzi o największe spadki, to na New Connectie dzisiaj największe spadki należą do Fiten 50% na nieznacznym obrocie. Kolejna spółka LST Home 37%, potem mamy nieznaczne 11, tutaj mamy potem Ark Royal 19% na minusie, Isak 17% na minusie i pozostałe spółki tak jak widzisz. Jeżeli chodzi o obroty na New Connectie, to dzisiaj top oczywiście w czubie zawsze są spółki gamingowe, ale jak widzisz, w zależności od jakiego kapitałem dysponujesz i jaki chcesz przeznaczyć na ten rynek, bo pamiętaj, że to jest rynek dużo mniej płynny i wymaga zupełnie innego podejścia, jeżeli chodzi o rynek główny. Tak więc jak widać tutaj 4 miliony Bloober numerem 1 i potem mamy przepaść po kilkaset tysięcy Farm 51, czyli spółka gamingowa Pure, EC Games, Sherry, potem mamy Foreveren, tak więc no widać tutaj dynamiczne też zejścia, jeżeli chodzi o obroty i właśnie taki jest New Connect. Jeżeli chodzi teraz o indeks szeroki, czyli zerknijmy na WIG na sam koniec. WIG dzisiaj Atlantis urósł o 21%, ale na nieznacznym obrocie, za to Open Finance dzisiaj bardzo ładnie urósł na 20% jako już dogrywka. Libet 13% też bardzo ładnie i Popema 11,83%, Dinopol no to już kosmicznie, jak mówiliśmy na WIG-u 20, tak więc jak widać w 8 godzin bardzo ładne stopy zwrotu, jeżeli chodzi o WIG. Jeżeli chodzi o największe spadki, to największymi spadkami w dniu dzisiejszym mogą pochwalić się Sphinx 13% na prawie 100 tysiącach, Lark 11%, prawie 12 na 35 tysiącach i pozostałe spółki, tak jak tutaj możesz zauważyć. Oczywiście obroty jak najbardziej dla inwestorów indywidualnych, zawsze znajdziesz ciekawą spółkę w zależności od wielkości swojego portfela, jakim dysponujesz. Polski parkiet płynny jest i daje sporo, sporo możliwości. Tak więc to będzie na tyle w tym podsumowaniu sesji. Ja jestem ciekawy jak zawsze Twojego zdania, Twojej opinii, Twoich typów na najbliższy okres. Dzięki za komentarze, które zostawiacie, dzięki za łapki w górę, które zostawiacie. To jest zawsze dla mnie forma nagrody za ten materiał i poświęcony czas. Jeżeli jesteś nowy i jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam Cię do tego, żebyś to uczynił. Dzisiaj również dodałem kolejny materiał odnośnie spółki. Tak więc myślę, że warto się gdzieś z tym zapoznać i oczywiście życzę Ci zyskownych transakcji i inwestycji. Pozdrawiam Cię na razie, hej.